To to tu zostawił, ale chyba się ostro wkurzył. Wędka. Branie, jest branie, jest branie. Pa, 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 pa. Właśnie chyba przyszła do mnie. Branie, ludzie, branie, branie, branie. Uhoho, siedzi, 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 siedzi. Tam będzie branie, zobaczycie. Nie no, co ja tu robię? Witajcie, jestem pierwszy raz od dawna na komercji w Grzegorzewicach. Mamy środek marca, ale no coś się stało. Jak planowałem przyjechać na ryby, to okazało się, że nagle zrobiło się minus dziesięć, zaczął padać śnieg, no i odnowiła się zima. I ja dzisiaj jak rano wstawałem, no to jak wyjrzałem przez okno, to normalnie, kurczę, środek zimy, tak wszystko zaśnieżone. No i mówię, nie no nie ma szans, no przecież gdzie będę łowił, przecież lód wszędzie, no to, to jest niemożliwe. No ale pomyślałem sobie, nie, nie poddam się. No i przyjechałem tutaj. No i pierwsze co zobaczyłem, no to lód na stawach. No i już myślałem, nie no dobra, bez sensu przyjechałem, nie ma szans na łowienie. No ale przyszedłem tutaj na ten staw i okazało się, że tu jest miejsce, w którym nie ma lodu. Tam jest część, w której chciałem łowić, niestety na niej jest lód, ale tutaj jest na prawie całym, no chyba na całej powierzchni stawu, aż tam do końca, woda po prostu, bez lodu. No i trochę się zastanawiałem, czy łowić tutaj, no i w końcu pomyślałem, dobra, ryzykuję. No i tak właśnie się znalazłem tutaj z moim sprzętem i jest jedna rzecz, która mnie niepokoi, a mianowicie chmury, które no są tutaj duże i zapowiadają jakoś na godzinę czternastą śnieg. Teraz też w sumie lekko pada, ale no tylko lekko, a później ma być taka śnieżyca, że ludzie. Teraz jest godzina coś około jedenastej, no i zobaczymy. Bardzo dawno nie byłem tutaj z gruntami, bo właśnie na grunty dzisiaj mam zamiar łowić. To będzie moje pierwsze gruntowanie w tym roku, pierwszy raz z feederkami. No i w sumie mógłby wziąć jakiś karpik, leszczyk. No dzisiaj z każdej ryby będę szczęśliwy, bo po prostu tak dawno nie miałem jakiejś większej ryby na wędce, że to jest niemożliwe. Więc moje rozpoczęcie sezonu będzie właśnie tutaj na tym stawie w Grzegorzewicach. Więc czas się chyba rozpakować, wyjąć wędeczki. Co do jakichś zanęt peletów, które dzisiaj mam, to nawet nie patrzyłem, co tutaj jest. Po prostu wziąłem siatę, w której coś powinno być. I już tutaj widzę na karpie jakieś rzeczy. Tam też coś powinno się znaleźć. I ludzie, nawet ledwo co patrzyłem, jakie ja tutaj wędki mam, więc w sumie trochę niespodzianka będzie, ale wiem, że mam jedną karpiówkę, na którą założę sobie. W sumie nie wiem, co sobie założę, jeszcze zobaczę, co tam mam. Matę wędkarską oczywiście tutaj posiadam, podbierak jest w pokrowcu, krzesełko obowiązkowo. Jakieś przynęty są tutaj i to będą kukurydze. Więc wygląda na to, że zaczynam się rozpakowywać. Naprawdę mega się stresuję, nie wiem, co z tego wyjdzie, ale trzymam kciuki i mam nadzieję, że wy też trzymacie. A jeszcze na koniec tego filmu czeka na was super konkurs wędkarski z okazji pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Mimo że tyle subskrypcji wbiło tak naprawdę już dawno temu, ale konkurs będzie teraz i będziecie mogli wygrać naprawdę super rzeczy, czyli po prostu wędki i do nich akcesoria. Jeszcze nie robiłem chyba konkursu na tak fajne wędki, więc jak ktoś chce mieć szansę na wygranie wędeczki, to zapraszam do oglądania filmu do końca.
To jest moja ulubiona wędka feederowa. Tutaj będzie oczywiście feederek. I tutaj widzę, jest haczyk z gumką, dlatego na gumkę założę sobie na pewno kukurydzę. No i jeszcze nie wiem, na ile wędek dzisiaj będę łowił, może e, trzy. No i mam też w zanadrzu spinning, na który być może też sobie porzucam trochę. Ach, jak mi się podoba ten widok, o nie, ale mi się to podoba, dobra, już, już się nie mogę doczekać, jak zarzucę wędki, będę czekał na jakieś brania, których oczywiście może wcale nie być, ale liczę, że coś będzie naprawdę. Tu jest moja ulubiona karpiówa, naprawdę. Tak lubię tą wędkę. Firma jakaś F L, do stu trzydziestu gram wyrzutu, długość trzysta sześćdziesiąt. Na nią złowiłem na przykład karpia dziewięć kilo. Mam jeszcze drugą karpiówkę, która, którą też bardzo lubię, ale chyba, chyba jej dzisiaj ze sobą nie mam, ale w sumie nie wiem. No i oczywiście podpóry. W tym roku mam zamiar sobie kupić tripoda, żeby już z tymi podpórami tak nie łazić. Tutaj mamy kilka sygnalizatorów, trochę podpórek, więc teraz to gdzieś tutaj wbiję. Znalazłem tutaj między innymi jakiś pelet czosnek, którego mogę w sumie użyć. Mam tutaj dwie jakieś kukurydze i teraz sobie trochę ten pelet namoczę, chyba że... Nie, on nie jest namoczony, no to muszę go namoczyć. Dobra, myślę, że będzie git. Jeszcze może wodą z kukurydzy go trochę namoczę. Jeszcze wam nie powiedziałem, że tutaj na przykład to jest jakaś kukurydza z fasolą albo z papryką, więc nie, nie jest to sama kukurydza, ale widzę mega ładne ziarenka. O tak, o tak, to są naprawdę mega ładne ziarenka. Dobra, więc na początku przygotuję sobie feederka. Kukurydzę już tutaj na gumkę założyłem, a do koszyczka damy tą zanętę. To jest do metody, ale ja do metody mam pelecik, a tutaj widzę jeszcze jest już gotowa zanęta. Trochę ją tutaj wysypuję, ale nie mam drugiego wiaderka, bo ja dzisiaj naprawdę spontanicznie to było, spontaniczna wyprawa. Dobra, troszeczkę, niedużo, już wszystko robię naprawdę na szybko, bo tak bardzo chcę zarzucić wędkę wreszcie. To będzie pierwszy rzut taką dużą wędką w tym roku. Teraz jeszcze przygotuję sobie karpiówkę i tam będzie pelet czosnek, a tutaj dla przypomnienia w koszyczku jest jakaś tam waniliowa zanęta. Ale na ten rok muszę naprawdę sobie bardzo dużo rzeczy pokupywać, bo no po zimie trochę tam tego ubyło. Dobra, teraz karpióweczka. Tutaj również idzie kukurydza. Trzeba znaleźć jakieś dobre ziarenko. Już wam powiem, że trochę zimno mi jest, no ale trudno. Tutaj pelet, który powinien jeszcze troszeczkę posiedzieć sobie, ale ja już po prostu już nie wytrzymam. Muszę te wędki po prostu zarzucić. No jednak chyba trochę jeszcze ten pelecik musi sobie tutaj poleżeć, bo jest jeszcze za twardy. Dobra, mamy coś takiego. Nie jest to jakoś świetnie zrobione, bo coś pelet jakoś słabo się chciał kleić, ale to pewnie niedługo będę przerzucał. A teraz sobie to zarzućmy może gdzieś tam jakoś tak dalej.
No trochę się rozpadło. Ale mówię, będę to przerzucał. Na razie tak chciałem szybko zarzucić, bo być może jeszcze jedną wędkę tutaj dam. Ale niestety rozładował mi się ostatni sygnalizator, więc tam będę musiał po prostu patrzeć na ping-ponga, czy podskakuje, czy nie. No więc co, kurczę, szczerze to się w ogóle tak naprawdę nie spodziewam brań, ale gdzieś tam w głębi duszy coś mi się wydaje, że może coś tam dzisiaj wpaść. A co do temperatury, to jest jakoś około jednego stopnia, więc jest zimno i już mi trochę ręce odmarzają. Oczywiście wolny bieg w wędce włączamy. W tej drugiej tutaj też tutaj jest, ale on jakoś tak dziwnie działa, więc już wolę go nie włączać. I teraz jeszcze jedną wędkę jakąś wezmę i też ją sobie tutaj gdzieś zarzucę, żeby była jeszcze większa szansa na złowienie jakiejś ryby dzisiaj. Patrzcie. Normalnie taki koszyczek sobie wyłowiłem, a więc już pierwsza zdobycz jest. <laughs> No więc fajnie. I w ogóle jeszcze jedna rzecz. Co to jest? Parasol zepsuty. No szkoda, że zepsuty, bo może bym go wykorzystał. Ale dobra, niestety karpiówki dzisiaj ze sobą nie wziąłem. Nie pomyślałem, żeby jej wziąć, więc mam tutaj o taką wędkę. Niestety rzecz, która mnie bardzo martwi, to to, że ona nie ma tutaj wolnego biegu, ale trudno. Jest tutaj też koszyczek na metodę i haczyk z gumką, więc dzisiaj tak na wszystkie wędki łowimy na kukurydzę, bo mi się na razie na włos nie chce nic zmieniać, więc tą wędkę sobie rozłożę i dam ją tutaj gdzieś obok tego stanowiska. A firma tutaj jest Bravo. Jakby, jakbyście w ogóle chcieli cały mój sprzęt zobaczyć, to film macie w karcie, bo niedawno taki film zrobiłem, w którym pokazałem cały swój sprzęt wędkarski, który aktualnie mam. A teraz ja rozkładam tą wędkę, robię zestawik i czekamy na ryby, ale jest rzecz, która mnie bardzo ucieszyła, a mianowicie to, że ludzie chmury się jakoś naprawiły i już nie idą jakieś takie straszne chmury, więc może dzisiaj przetrwamy. Dobra, na tej wędce zrobiłem coś takiego. Niestety musiałem to ubić ręką, ponieważ ta moja foremka coś tak średnio chce to ubijać i się tylko do niej przykleja, no i po prostu nic nie wychodzi. I tu jest ten pelet czosnek wymieszany z tą waniliową zanętą, a na haczyku, a raczej na gumce jest kukurydza. I to sobie zarzucę tutaj. Tutaj jest moje stanowisko główne, a patrzcie, jak się teraz ładnie zrobiło, naprawdę, no w takich warunkach ja mogę sobie łowić. Teraz sobie jeszcze przerzucę te dwie wędeczki stąd, co na początku zarzucałem. Lepiej zrobię zestawy jakoś ładnie i będę czekał na ryby. Jak się nic nie będzie działo, to wyjmę sobie spinning i będę sobie rzucał może za jakimś sandaczem, okoniem lub sumem. Ludzie, jak zdjąłem tą wędkę, to przez chwilę czułem, jakbym miał rybę. Nie wiem, czy to było jakieś złudzenie, czy co. Raczej tak, ale już naprawdę jak poczułem tak jakby ciągnięcie. Ale wątpię, żeby to była ryba, bo kukurydza jest cała. Ale już aż mi normalnie nogi się trzęsą. Ja nie mogę.
Tak sobie tutaj idę to trochę pospacerować i widzę to. Nie wiem, kto to tu zostawił, ale chyba się ostro wkurzył. Wędka. Ej, to jest działająca? Ej, to jest działająca! Ja myślałem, że ona jest zepsuta. Patrzcie. Ej, i, i fajna w sumie. Ale super wędka, ale giętka. Ej, ja myślałem, że ona jest połamana, a ona jest normalnie dobra. Jak to możliwe? Ej, ale ja dzisiaj rzeczy znajduję, już jest koszyczek, już jest wędka. Nie, ja zaraz zwijam wędki i lecę obejść cały staw, żeby normalnie rzeczy brać. No, teraz może pomyślcie, że jestem jakimś złodziejem albo coś, że wędkę biorę, no ale wątpię, żeby właściciel po nią przyszedł. Ale jest nawet naprawdę świetna. Firma Jackson, syn Jacka. Powiecie, Jackson, <laughs> nieważne. No widzicie, już kolejną wędkę do zbioru mam. Postanowiłem, że porzucam sobie trochę tutaj na spinning gdzieś obok, bo się zimno zrobiło, znowu słońce zaszło, wiatr się zrobił, jest trochę zimno, nawet teraz jakiś śnieg pada trochę. Na taką fajną gumkę. Wiem, że jest okres ochronny szczupaka, więc na szczupaka nie poluję, raczej na jakiegoś sandacza, okonia lub suma. Wątpię, że cokolwiek z tego wpadnie, ale spróbować zawsze warto. Kurde ludzie, ale się zimno zrobiło strasznie, naprawdę. Masakra. Ale ta gumka naprawdę ładnie pracuje. Ostatnio można było wygrać taką w konkursie na Instagramie. Jakby co, na moim Instagramie Bergarnek konkurs jest co każde tysiąc obserwujących, więc jakby co, to sobie tam możecie wbić, zobaczyć. A teraz ja próbuję coś dorwać. Niestety jest tu płytko, widać naprawdę dno, daleko tam widać. I czuję, jak się przynęta o to dno ociera, co mi się trochę nie podoba niestety. No ale no nic nie poradzę na to. Dobra, trzeba się trochę rozgrzać, bo się naprawdę zimno zrobiło. I tutaj widzę dużo fajnych stanowisk. Myślałem, czy by tutaj przypadkiem nie przejść, ale raczej nie. Raczej tutaj nie będę przechodził już. O kurczę. Rozpadało się nieźle tym śniegiem. Co to będzie? Ja nie wiem. Nie wiem, co to będzie. Ale to jest jakiś taki dziwny śnieg, taki bardziej jakiś takie, taki styropian jak już. Taki suchy strasznie. Patrzcie, mam kolejne znalezisko, tym razem rurka antysplątaniowa. Ej, z zestawem całym, patrzcie. To jest normalnie haczyk yy, z włosem. Ej, ludzie, o co chodzi? Wędka jest, koszyczek jest, rurka antysplątaniowa z haczykiem jest. No ja tutaj zaraz robię normalnie wszystko znajdę, jeszcze tylko kołowrotka brakuje. Ja nie mogę, coś się dzieje. Naprawdę dzisiaj dzień znalezisk po prostu. No myślę, że tak jeszcze z dwa tygodnie i już się naprawdę ciepło zrobi i będzie można normalnie sobie łowić. Ale ja naprawdę bardzo czekam na wakacje, bo na razie jeszcze jest nauka, naprawdę mało czasu, ale już niedługo wreszcie będzie można rozpocząć na poważnie sezon, a w tym roku to ludzie tak będzie ostro, że zobaczycie naprawdę tyle już zaplanowanych mam wypraw, to będzie świetne. To musi być mój najlepszy sezon w życiu, więc subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić przyszłych filmów.
Coś się przed chwilą zadziało na tej wędce, tutaj karpiówce, dosłownie przez moment. Dwa razy tak bardzo szybko piknął mi sygnalizator, no i pomyślałbym, że to wiatr, gdyby nie to, że wiatr wieje tak naprawdę cały czas tak samo i nie było jakiegoś silniejszego podmuchu, bo bym go po prostu poczuł. Więc albo coś tam się bawi, albo po prostu ryba przepłynęła przez żyłkę, albo jakimś cudem był to wiatr. Nie wiem, jest dużo pytań, żadnej odpowiedzi. Ale jak usłyszałem ten sygnalizator, to tętno mi naprawdę <laughs> przyspieszyło. Spławik. Branie, jest branie, jest branie. Jest branie. Ta, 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 jest branie. O kurde. Karpiuwa. O kurde. O. Pa, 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 pa. Nie wierzę. Chyba już będzie się działo. Ale się wystraszyłem. Dobra, jeszcze raz niech weźmie i tnę. Znaczy, no, o, właśnie, właśnie, właśnie. Siedzi, chyba siedzi. Nie wiem, albo i nie. Chyba nie siedzi. No nie wierzę. Nie siedzi. Ale było branie. Ach, mogłem trochę jeszcze zaczekać, ale bałem się, że się branie skończy. Pierwsze branie na grunt tego sezonu. Ale to była akcja. Dobra, do, to jest dobry znak. Robię zestaw jeszcze raz i zarzucamy dalej. O ludzie, ale nie no, szkoda, że się nie udało zaciąć, ale być może to był jakiś leszcz, bo leciutko się bawił. O ja cię, ale mi serce bije. Ja nie mogę. Zarzuciłem w kompletnie inną stronę, w którą miałem zarzucić, ale niech już tam będzie. Tego feederka zarzucę sobie teraz bardziej tam. Tam już lód zszedł, a tam często żerowały duże ryby. Dobra, idealnie przed lodem. No i polujemy na jakąś rybę. Jestem bardzo szczęśliwy z tego brania i mam nadzieję, że będzie jakieś następne. Branie, ludzie, branie, branie, branie. Branie, branie. Ludzie, rozmawiałem właśnie przez telefon, bo mi przesyłki jakieś tam przyszły. A tutaj normalnie cały nagle ping-pong mi idzie do góry. Ohoho, ale się teraz wystraszyłem, naprawdę. Ja cię. Ale jakieś brania się chyba zaczynają, albo nie wiem. Siadam tutaj na krzesełku i czekam. Może jeszcze coś będzie, jak nie, to przerzucę wędkę. Fajne rozpoczęcie sezonu. Dobra, jest godzina czternasta trzydzieści, czas na małą przerwę na obiad. A mój obiadek dzisiaj będzie się składał z herbatki i suchej bułki. Branie, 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 nie mam nawet czasu na zjedzenie. Coś tutaj się stało. Nie wiem, nie widziałem, na ile się podniósł ping-pong. Dobra, próba zjedzenia obiadu numer dwa.
Mmm, ciepła nawet. O czternastej miała być śnieżyca. Jest czternasta, nawet już po czternastej i na razie ja się czuję jak na wakacjach. Słonko wyszło, dobre jedzenie jest. Martwi mnie jedynie ta gigantyczna chmura, która właśnie idzie w moją stronę, ale mam nadzieję, że szybko nie dojdzie. Chyba pierwszy raz w życiu widzę tak spokojną taflę wody na tym stawie. Zwykle tutaj są straszne fale, jak na morzu, a teraz takie lustro się zrobiło. Fajnie to wygląda, fajnie by było, gdyby teraz mi jakaś ryba wzięła. Jak właśnie możecie zaobserwować po ruszającym się ping-pongu i po pikającym sygnalizatorze, przed chwilą coś się tutaj zadziało. Raz podniósł się ping-pong, a później opadł, no ale niestety chyba branie się nie chce rozwinąć, bo już się nic nie dzieje. No i teraz znowu zaczął padać śnieg. No jak mówi bardzo znane polskie przysłowie, w marcu jak w garncu, no to właśnie jest. Przed chwilą było piękne słoneczko, a teraz znowu chmury i pada śnieg. No ludzie, znowu coś się stało. Ja nie wiem, co jakiś czas tutaj po prostu podbija ten ping-pong. No ja nie wiem, no branie się nie rozwija, nic się później już nie dzieje. Trochę mi się to nie podoba. No chyba ta śnieżyca, no chyba jednak, no chyba idzie jednak ta śnieżyca. Właśnie chyba przyszła do mnie z tych chmur, które tam idą. Słabo, słabo, nie podoba mi się to. Jo. Pięknie. Idealnie. Tam będzie branie, zobaczycie. Branie, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Siedzi, siedzi ryba, siedzi ryba. Siedzi ryba. I to nie jest nic małego. Uhoho, siedzi, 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 siedzi. Ale było szybkie branie. Czuję ją, czuję, czuję rybę. O kurde, ale dawno tego nie było. Oby się nie szczepiła. Oby się nie szczepiła tylko. Proszę, okej. Siedzi, siedzi coś. Na karpióweczkę. Tak, moja ulubiona wędeczka, patrzcie, ej, to, to, to jest chyba leszcz tego, co widzę w wodzie. Tak, jest leszczyk. O, mam go, jest, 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 jest. Ej, i to wcale nie mały leszczyk. Powiedzcie, że się nagrało. Jest, jest. Dobra, bardzo szybka akcja była, bo leszcz wziął bardzo agresywnie. I ja nie wierzę, tutaj śnieżyca, tutaj leszcz. Opłacało się przyjechać. Mamy pierwszą rybę na grunt w tym roku. Leszczyk wziął na kukurydzę. Dobra, trzeba odhaczyć pana leszcza. Okej, jest. Takie rozpoczęcie sezonu, to rozumiem. Mimo że leszcz, ryba, która nie jest zbyt fajna, to i tak jestem naprawdę bardzo szczęśliwy z tego rozpoczęcia, więc leszczyk wraca do wody, bo nie jest to zbyt wytrzymała ryba, więc nie chcę jej tutaj za bardzo męczyć. Dobra, lecimy.
Dobra, odpłynął. Odpłynął sobie, widziałem, jak tam odpływa. Jestem naprawdę szczęśliwy, przeszczęśliwy, że udało się coś złowić. Warto było tu przyjść, a ja już miałem zrezygnować. O, wszystko mam mokre, muszę się tutaj trochę ogarnąć. Ludzie, znowu było branie. Przed chwilą przerzucałem tą wędkę i znowu coś się tutaj działo. Dopiero teraz chyba się branie zaczęło, a teraz no tak śnieg pada, że tutaj ciężko jest cokolwiek nagrywać. Ale i tak się cieszę. Fajnie było wreszcie poczuć jakąś rybę na wędce. No ludzie, połowiłbym z chęcią jeszcze trochę, ale taka śnieżyca się zrobiła, że tutaj już chyba nie ma co siedzieć, bo ja nic nie nagram w takich warunkach. No patrzcie to. O, w sumie mógłbym to sobie dać jako zanętę. Chyba w grze Fishing Planet była taka zanęta śniegowa. No ale powracając do tematu, zaraz mi się kamery zepsują po prostu, bo jest tutaj tak mokro i w ogóle, więc ja już się będę zbierał i zaraz robimy ten konkurs. Zobaczycie, co można wygrać i jakie są zasady. A zasady są jakby co bardzo proste. Kurczę, jak wieje. Ja nie mogę, dobra, nara. Dobra, jesteśmy w domu i od razu przepraszam was za słabe oświetlenie, ale jest już noc. W konkursie będą dwa miejsca, w każdym z nich będzie można wygrać wędkę spinningową razem z kołowrotkiem i trochę jakiś przynęt i takich małych rzeczy, jak na przykład stalka. Więc teraz już tak naprawdę na szybko patrzcie, jak wygląda miejsce pierwsze.
A zatem zwycięzca pierwszego miejsca otrzyma te wszystkie rzeczy i naprawdę ta wędka mi osobiście się mega bardzo podoba. Mam nadzieję, że wy jakoś ją tam zobaczyliście, bo w pokoju ogólnie nie mam zbyt dużo przestrzeni, żeby dokładnie bardzo wam wszystko pokazać, ale myślę, że każdy wędkarz byłby szczęśliwy, jakby za darmo dostał takie rzeczy. No i to było miejsce pierwsze, a teraz zobaczcie, jak wygląda miejsce drugie, które jest również ciekawe i również jest w nim wędka. A zatem to są nagrody za miejsce drugie, te co widzieliście przed chwilą. No i mam nadzieję, że wam się rzeczy podobają. A teraz ważna rzecz, czyli jak wziąć w ogóle udział w tym konkursie. No to jest bardzo proste, bo wystarczy, że napiszecie na mojego maila, który wam się wyświetla tutaj. W temacie maila wystarczy, że napiszecie konkurs, a w treści możecie sobie wpisać co tylko chcecie. Czyli w sumie takie zasady konkursowe jak są zwykle. Ale przydałoby się jeszcze, żebyście zasubskrybowali ten kanał, ponieważ jest to konkurs dla subskrybentów. No i w ogóle to jeszcze ostatnio doszły mnie słuchy, że niektórzy ludzie, którzy chcieli wziąć udział w konkursie, nie mogli wysłać e-maila, bo jakiś im tam błąd wyskakiwał albo coś, no nie wiem czym to jest spowodowane, ale jeśli wam się teraz nie uda tego maila wysłać, abyście bardzo chcieli, no to po prostu zaczekajcie albo spróbujcie za jakiś tam czas inny, bo w sumie nie wiem co się dzieje, może jakaś skrzynka jest przepełniona albo coś, nie wiem. W każdym razie w większości udało się tego maila wysłać, więc w sumie no mówię, nie wiem o co chodzi. I zwycięzca tego konkursu będzie losowany za jakiś tam czas na jakimś filmie, nie będzie oddzielnego filmu z losowania zwycięzcy, tylko w jakimś tam filmie wplączę po prostu to losowanie, więc oglądajcie wszystkie filmy. No i zwycięzcy odpiszę, poproszę o jego adres i wyślę mu nagrody. No więc ten konkurs to jest takie moje podziękowanie za pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji i bardzo wam dziękuję, że jesteście, że oglądacie te filmy. Mam nadzieję, że wam się podobają i mam nadzieję, że ten film z rozpoczęcia sezonu wędkarskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego też się wam spodobał. Dla mnie to było po prostu kozacko. Nie zapomnijcie zobaczyć mojego Instagrama Bergarnek oraz mojego drugiego kanału BerGame, na którym są również fajne filmy, między innymi z wędkarstwa albo z jakichś wędkarskich gier. No i to w sumie tyle. Dzięki za oglądanie. Narka. A no i zapomniałem dodać, że widzimy się już wkrótce.